Cześć, z tej strony Kasper z Zabezpiecz Auto. Mamy tutaj ciekawy samochód Mercedesa Sprintera najnowszego w zabudowie kampera. Chcieliśmy Wam pokazać, w jaki sposób działa tutaj integracja naszego CanLocka Pro razem z fabrycznym zainstalowanym autoalarmem, który znajduje się w tym samochodzie. Przede wszystkim mamy tutaj możliwość połączenia tego fabrycznego alarmu z naszym CanLockiem, czyli w momencie, kiedy ktoś na siłę będzie chciał wejść do samochodu, włączy się autoalarm, który jest tutaj zamontowany fabrycznie i dodatkowo dostaniemy powiadomienie na telefon. Ponadto mamy czujnik wstrząsu. Jeżeli ktoś tutaj e, dopuści się jakiegoś wandalizmu na tym samochodzie, system to wykryje i od razu również powiadomi nas na tym telefonie. Także chodźcie, pokażę Wam, w jaki sposób to działa. Zaczniemy sobie od tego, że e, założymy taką sytuację, że ktoś wybija szybę, ewentualnie e, poprzez wytrych wchodzi do samochodu i próbuje go otworzyć. Więc w takim wypadku mamy w tym momencie auto zablokowane. Próbuję sobie te drzwi otworzyć. Wszystko nam się tutaj uruchamia. Oczywiście, żeby włączył mi się zapłon, muszę otworzyć samochód i wsiadamy do środka. W takim wypadku, kiedy mamy włączony alarm i złodziej dostał się w jakiś sposób do samochodu, widzicie, telefon od razu do nas dzwoni. Natomiast, żeby, żeby spróbować tym autem odjechać, powiedzmy, zakładamy, że złodziej włącza sobie zapłon. Oczywiście nie ma możliwości. Jeżeli się okaże, że miał jakieś urządzenie, którym odblokuje sobie e, ten samochód, spróbuję sobie w tym momencie go uruchomić i noga na hamulec. Silnik się odpala, natomiast nie można wbić żadnego biegu. Cały czas pozostaje w pozycji P, nieważne który to jest bieg, cały czas wraca do pozycji parkingowej. Żeby rozblokować ten samochód, musimy wpisać tajny kod tutaj na potrzeby filmu, bardzo prosty, ustawiony. W tym momencie mamy już rozblokowane auto. Noga na hamulec, klikamy start i spójrzcie jeszcze raz, zmieniamy bieg i on pozostaje. Także w takim wypadku już możemy sobie odjechać tym autem w bezpieczny sposób. Więc w taki sposób działa właśnie CANLOCK. Nie pozwala on na odjechanie tym samochodem. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o samo odblokowanie, mamy możliwość wpisania kodu PIN, który Wam tutaj zaprezentowałem. Jest możliwość podłączenia aplikacji, która po, przez szyfrowane pasmo Bluetooth będzie rozblokowała nam to zabezpieczenie oraz brelok, który wystarczy, że mamy przy sobie. Jest to bardzo wygodna forma, ponieważ mamy go w kieszeni, w torbie, walizce. W momencie, kiedy jest on w zasięgu CanLocka, automatycznie auto nam uruchamia się i możemy nim odjechać. Mamy tutaj jeszcze ten efekt wstrząsowy. Za chwileczkę Wam pokażemy, jak on działa. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie antywstrząsowe, czy to przed wandalizmem, czy innymi takimi atakami na ten samochód, w takim wypadku telefon do klienta od razu zadzwoni i włączy się głośny alarm. Także już pokazuję, w jaki sposób to działa.
Od razu włącza nam się głośny alarm. Chodźcie. W takim wypadku widzieliście, po wejściu do samochodu, rozblokowania go, wyłącza się nam ten alarm. Natomiast w każdym, jeżeli chodzi o te drzwi, które tutaj są, czy przesuwne, czy to klapa, czy też drzwi boczne, od razu uruchomi się nam ten głośny alarm. Klient dostaje powiadomienie na telefon, mamy czas jakikolwiek na reakcję. Także to jest cała integracja właśnie z całym tym systemem, więc jeżeli jesteś zainteresowany zabezpieczeniem swojego samochodu, bądź też kampera, jak w tym wypadku, śmiało do nas zadzwoń, na pewno coś dla Ciebie znajdziemy i Tobie pomożemy. CANLOCK, zabezpiecz auto. Cześć!